Zameczek widać.
Gorąco dzisiaj się zrobiło. Zapowiadali burzę. Zrezygnowałyśmy z, wy, z wyjazdu na rowery na szlak Orlich Gniazd. A kurczę, pogoda dzisiaj tak dopisała. Jesteśmy w krainie wygasłych wulkanów.
Jesteśmy na Pogórzu Kaczawskim, niedaleko Jawora. Wyruszyłyśmy właśnie z parkingu i naprawdę jest tutaj malowniczo, zielono, piękna roślinność i w oddali takie widoki.
W słońcu nie da się wytrzymać. Mam nadzieję, że teraz w cieniu będzie lepiej.
O, tutaj cień. Od razu się chłodniej zrobiło i przyjemnie. Taka lajtowa trasa na te upalne dni. Okazało się, że miało padać, a jest dzisiaj naprawdę przyjemnie.
Po prostu pogoda się zmieniała co chwilę. Myślałyśmy, że będą burze, więc odpuściłyśmy sobie rowerową trasę. Stwierdziłyśmy, że może tak na dzień, dwa pojedziemy właśnie tutaj w krainy wygasłych wulkanów. No i już dzisiaj, wczoraj wieczorem pokazywało, że dzisiaj ma być ładnie i jutro, więc mamy nadzieję, że tak się utrzyma.
Mamy ze sobą hamak, typowo obozerski sprzęt. Chcemy trochę odpocząć, trochę pochodzić i zwiedzić tutaj te tereny.
No tak lajtowo tym razem.
Dzisiaj wąwóz Myśliborski, idziemy sobie trasą. Sporo ludzi tutaj.
Już jest mocno po południu. Późno się wybrałyśmy.
Ale oczywiście jest długo widno, więc mamy jeszcze sporo czasu i dzień jest długi. Ruszamy.
To jest taka traska z ciekawymi nazwami. Polana Jaskiniowców czy pod Maczugą. A do góry pewnie tego nie słychać w telefonie, ale słychać bzyczenie owadów.
tysiąc dziewięćset dziesiąty.
Doszłyśmy do miejsca pod maczugą, która jest po drugiej stronie. O, tu.
Dotarłyśmy do rezerwatu przyrody Wąwóz Myśliborski. Tutaj jest największe siedlisko języcznika zwyczajnego. Jest to rzadki gatunek paproci podlegający ochronie.
A w rzece pełno połamanych drzew, naturalnie leżących.
Skałki takie zarośnięte już. Fajnie to wygląda. Prawie jak dżungla. Dzięki takim miejscom jak rezerwaty możemy jeszcze podziwiać tą piękną, nieskazitelną przyrodę, która się zachowuje dzięki takim miejscom.
Kojący dźwięk wody płynie sobie małym strumieniem. Ptaki wokół śpiewają.
Tutaj mamy skałę olbrzyma. Tak zarośnięta, że ledwo co ją widać. Wszystko to skały pochodzenia wulkanicznego.
Zaczął teraz padać deszcz. Nie wiem, czy to słychać. Ale tutaj praktycznie w ogóle do nas nie dociera pomiędzy konarami drzew, pomiędzy liśćmi. Jest bardzo duszno, pokazywało, że dzisiaj niby nie miało być deszczu, a jednak pada. A my sobie krążymy. W sumie ciężko powiedzieć, szlakami, <laughs> trochę szlakami, w tą i z powrotem. Teraz jakąś ścieżką wydreptaną przez las. Jest gorąco, duszno i pada. Czujemy się trochę jak w jakiejś dżungli.
Tutaj ogólnie jest sporo tras rowerowych, robimy rozeznanie. Następnym razem może wybierzemy się z rowerami. Jest tutaj co zwiedzać na rowerach.
Taka przyjemna trasa. Jestem zauroczona. Moje nowe ulubione miejsce. Jedno z tysiąca ulubionych miejsc w Polsce. Teraz las zmienia zupełnie swoje oblicze. Doszłyśmy do elfich skałek. Tu jest punkt widokowy.
Jesteśmy na bardzo ciekawej ścieżce dydaktycznej. Tutaj chodzimy ścieżkami Słowian, którzy akurat w tych rejonach opierali się na kulcie siły przyrody, takich bogów jak na przykład Bóg błyskawicy czy Bóg słońca. To byli ich główni kultowi bogowie, których czcili. No i tutaj wyczytałyśmy też, że ogólnie zmarłych chowano w pięknych szatach, dodawano im mięso, ziarno, to była taka siła tego miejsca i bogactwa, czyli to, co pewnie było dla nich najważniejsze, tak też chowali zmarłych.
Chowali ich w kurhanach i często też kult oddawali właśnie gdzieś w borach albo na jakichś skałach obgrodz- obgrodzonych właśnie jakimiś kamiennymi murami, jak na przykład w okolicach Ślęży czy Raduni.
Mhm. Na wzniesieniach.
Gdzieś nad nami <laughs> zaczyna grzmieć, ale chyba idzie to bokiem.
Przed chwilą zaczęłyśmy rozmawiać o właśnie Bogu błyskawic.
I się odezwał.
No i mamy, i się odezwał.
Coś na nas pohukuje.
Duch Słowian wiecznie żywy w okolicy.
I tu można spotkać nasze ulubione salamandry, które często nam towarzyszyły gdzieś na jakichś naszych wyprawach. Spotkałyśmy już chyba siedmiokrotnie w różnych miejscach kraju i za granicą. No, odbiłyśmy, skręciłyśmy mocno w lewo. Traska tak dosyć stromo pod górę, ale krótka, wiadomo, to takie pagórki.
Kawałek szłyśmy
Ale widać stromizmy trochę.
trasą salamandry, kawałek szłyśmy.
Szłyśmy trasą salamandry, odbiłyśmy tutaj też na jakiś szlak chyba dydaktyczny, a chcemy iść do
Idziemy na Myśliborskie Organy.
na o...
Do tego punktu geologicznego chcemy zobaczyć to zjawisko piękne, geologiczne.
kawałek jajeczka. Coś się tu wykluło. Taka błękitna, delikatnie skorupka.
Tutaj dalej idziemy śladami Trzebowian. Stacja Kobylica, zdobywanie żywności. Znaleziono tutaj sporo przedmiotów związanych z rolą i hodowlą. Żarno, nóż, nożyce, metalowe okucie radła.
Czuję się dzisiaj trochę jak w Awatarze przy tej pogodzie, zwiedzając ten las.
Jakieś miejsce, albo tu jest.
Interesujące tutaj wykopaliska i te tablice informacyjne. No, nasi przodkowie lubili, w sumie mieli największy dostęp do zbóż, ziaren. Mniej rzadziej jedli mięso. W większości właśnie takie przetwory mączne. No ale tutaj roślinne.
I roślinne takie.
Jak na przykład len, konopie. Ciekawe, bardzo zdrowe. Z tego, co przynajmniej było tu napisane, to wynika, że mieli naprawdę zdrową dietę. Najczęściej jedli właśnie tutaj roślinność pozyskiwaną. Tutaj uprawiali len, konopie.
<laughs> Konia słychać w oddali.
No, <laughs> rozproszył mnie. No i co tam jeszcze było napisane?
No, rzadziej spożywali, spożywali mięso,
No ale też spożywali drób właśnie i owoce z lasów, czyli borówki.
wołowinę. Czytam o wołowinie.
A ja czytałam też o drobie.
A może rzadziej stosowali wołowinę, będzie trzeba doczytać.
No, ale myślę, że zdrowo się odżywiali, mieli wszystkiego tu pod dostatkiem i sobie tutaj ciekawie żyli w tych pięknych regionach.
Tu fajnie, jednak wiosna to wiosna. W sumie już niedługo początek lata. No ale zieleń jeszcze bujna. I uwielbiam takie trasy. Przez las, jak są jeszcze takie pagórki. Górki. Wygląda to pięknie. O, fajne te trasy tutaj.
A zapachy teraz dochodzą z prawej strony, widać taką dużą posiadłość czyjąś, praktycznie same łąki. I gdzieś tam właśnie chyba mają konie, bo czuć je tutaj i słychać. Taki teren mają, że to niesamowite. O, tam mają swoje konie.
No, zaraz dojdziemy. Tam z przodu po prawej widać.
To jest wolność.
No, mają tu ogromny teren dla tych koni. Naprawdę fajny wybieg.
Jak to Ola powtarza, uważać, bo każda łąka jest czyjaś.
<laughs> Tutaj, tutaj jest akurat ogrodzona, chociaż w tym miejscu bardzo niskie to ogrodzenie.
Coś w tym jest.
Ale proszę bardzo. Ta łąka się ciągnie tam w prawo, ale nie będę tam całej czyjejś posesji pokazywać. Czyjegoś terenu. Spory, to naprawdę spory teren. Aż tam pod las się ciągnie. Fajnie tu mają te konie.
Kto nie marzył w dzieciństwie o posiadaniu takiego rumaka?
No i oczywiście wskakiwać jak Winnetou. Ale tu mają sielankę, to jest coś niesamowitego. Poczuć ten klimat, chociaż na weekend przyjechać sobie, to jest bajka.
Następna ciekawa tablica informacyjna. My tak wchodzimy na te ścieżki dydaktyczne, schodzimy z nich. Tu tablica odnośnie grodziska na górze Rataj. Takie znaleziska. A tak wyglądało samo grodzisko. Niedługo dojdziemy do organów myśliborskich. A na razie pokrzywy. Au! Właśnie mnie popatrzyła w nogę.
Spore okazy.
No spore, dorodne. Auć, następna. No, ciekawa ta trasa tutaj.
Tu ścieżki w każdym kierunku wydreptane.
No wszędzie.
Nie wiem, czy to rowerami takie wąskie tutaj w bok, czy to po prostu piesze.
Doszłyśmy. Przed nami małe organy myśliborskie.
Małe Organy Myśliborskie, pomnik przyrody nieożywionej. Jest to dolna część krateru, który powstał jakieś piętnaście do osiemnastu milionów lat temu. Tutaj idę bliżej.
Widzimy ułożone wachlarzowo słupy bazaltowe. Może podejdę bliżej, to będzie to lepiej widać.
Z tej strony ładnie się prezentuje.
Piękne wachlarze.
Pokrzywy wszędzie poparzyły. Widzisz to? Same krosteczki.
No z daleka nie widać, ale wierzę ci.
Zobacz z bliska. Poparzyły mnie wszędzie wokół.
<laughs> Niezwykła perełka tych regionów. Bazaltowy czop wulkanu z widocznymi ciosami poprzecznymi. W tej zieleni to jeszcze jest bardziej zjawiskowe. Jak się cieszę, że tu trafiłyśmy. Właściwie jesteśmy tu pierwszy raz w tym regionie. Coś niesamowitego jak dla mnie. Ola taka mała na tle tych organów.
Pięknie pachnie. Tam w oddali widać czerwoną łąkę pełną maków. Tutaj zresztą też.
Coś teraz zjemy. To jest jakieś miejsce na ognisko. Sobie chwilę przysiądziemy i zjemy w takiej scenerii.